Projekt o akronimie O Z A B to teleinformatyczny system do zarządzania bezpieczeństwem obiektów zabytkowych w zurbanizowanych centrach miast. Projekt miał na celu tworzenie systemu, który umożliwi strażakom ratownikom dotarcie do obiektów muzealnych i ich bezpieczną ewakuację. System składa się z trzech podstawowych elementów. Po pierwsze, to system tak zwany rzeczywisty, który umożliwia dotarcie strażakom ratownikom do obiektów zabytkowych, ich ewakuację w miejsce bezpieczne. Drugi element tego systemu to kontener ewakuacyjny. Kontener ten został zbudowany w oparciu o nowoczesne technologie i umożliwia ewidencjonowanie dzieł, a także system wirtualny do szkolenia ratowników na dwóch poziomach, na poziomie interwencyjnym i taktycznym.
Nawet dla strażaków, którzy mają już wiedzę, doświadczenie w działaniach ratowniczo-gaśniczych, ewakuacja z obiektu zabytkowego jest ewakuacją zupełnie inną. Inaczej trzeba ją poprowadzić, inaczej trzeba się obchodzić z przedmiotami, które trzeba również ewakuować.
System został podzielony na trzy główne moduły. Pierwszy moduł to tak zwany moduł ratownika, czyli moduł umożliwiający dotarcie do obiektu zabytkowego. Jest to taki G P S wewnątrz budynku. Drugi element to moduł K D R-a, czyli kierującego działaniem ratowniczym. Ten moduł pozwala na wybór przez K D R-a dzieł zagrożonych i skierowanie R O T do obiektów zabytkowych. I trzeci moduł to moduł muzealnika, zatem moduł, za który odpowiada osoba z muzeum. Jest to moduł do ewidencjonowania dzieł.
Po wyjściu z obiektu przedmiot zostaje złożony w kontenerze, który stanowi również część projektu. W kontenerze również są czy-, czytniki sensorów, które są na przedmiotach i dowódca dostaje informację z chwilą, kiedy przedmiot jest umieszczony w kontenerze, że znajduje się w kontenerze, że jest już bezpieczny.
Część wirtualna systemu, a zatem drugi element naszego systemu, to jest część dedykowana do szkolenia, oczywiście strażaków Państwowej Straży Pożarnej, ale również ochotników, także osoby de facto związane z muzealnictwem, zatem kustoszy, zarządców i opiekunów dzieł sztuki. Dokładnie to, co jest wykonywane w czasie rzeczywistym, zostało przeniesione na system wirtualny. Projekt został sfinansowany ze środków Narodowego Centrum Badań i Rozwoju w ramach konkursu B I O, czyli Bezpieczeństwo i Obronność Państwa.
Projekt współfinansowany przez Narodowe Centrum Badań i Rozwoju w ramach konkursu na rzecz obronności i bezpieczeństwa państwa.